Dzień dobry, także oficjalnie witam Was w pierwszym sobotnim vlogu. Jestem teraz na spacerze z moim psiakiem, Nikosiem, i chcę powiedzieć, że w ogóle strasznie ciężko się nagrywa po raz pierwszy. Totalnie nie wiedziałam, co mam powiedzieć. Nagrałam wcześniej parę rzeczy z domu. Cześć. Nie całuj mnie. Mój kochanie. Mój kochanie, mój kochanie. Dobry, proszę pana, dzień dobry. Jak się pan miewa? Ej, ale nie psuj mi makijażu. Niko. I co tam się działo na dole? Co porabiałeś? Sprawdzałeś? Aha. Teraz cię nie widać w ogóle. Teraz wygląda tak, jakbym gadała sama ze sobą. Tu się połóż, Niko. Tu się połóż. Siad. Tu. Siadaj. Dobra. Nikoś! No. I co tam? Mama gadała przez telefon? Co? Poszedłeś sprawdzić, co tam się dzieje? Poszedłeś sprawdzić, prawda? Rzecz jest taka, że nagrywanie w ten sposób jest dla mnie zupełnie nowe i totalnie nie wiem, jak to będzie wyglądać. Chcę powiedzieć, że ten podkład i ten korektor to najlepiej dobrane produkty, jakie kiedykolwiek miałam. To są pierwsze produkty z wyższej półki, z drogerii w Sephorze, które pani pomogła mi dobrać i są po prostu idealnie, jak widzicie, dobrane do kolorytu mojej cery. Testuję je i będę nagrywać TikToka a propos tego, także jeśli Was interesują bardziej kosmetyki, to zapraszam Was bardziej na TikToka. Generalnie bronzer to w ogóle moja ulubiona rzecz świata.
Jakbym miała wybrać jeden produkt, który najbardziej kocham, to zdecydowanie bronzer. Co to jest w ogóle? Nie umiem tego nakładać. No patrzcie, bo to wygląda tak. Potrzebuję sobie kupić nowy podkład, yy, nowy puder. Słyszałam, że ten z Hudy jest fajny, wiele osób go poleca. Także mm, póki co jestem w trybie oszczędzania pieniędzy, więc na razie go nie kupię, ale powoli się czaję. W ogóle chcę powiedzieć, że strasznie trudne jest rozmawianie tak do kamery bez jakiegoś większego doświadczenia. Mam wrażenie, że gadam tylko i wyłącznie do siebie. I że w ogóle mam nadzieję, że to wygląda w miarę dobrze. Ale to chyba wygląda. Co? Domalowałam oczy i myślę, że jestem gotowa. Co sądzicie o tych włosach? Wciąż się uczę używać Dysona. Ogólnie to chcę powiedzieć, że y, zapomniałam, że dzisiaj jest Dzień Kobiet. Ja tu się ładnie wyszykowałam, zrobiłam te włosy na Dysona i tak dalej. No i przynajmniej, przynajmniej na Dzień Kobiet, wiecie? Wow, patrzcie na tę jakość w ogóle. To jest przednia kamerka pod słońce. Kurczę, jest pierwszy dzień takiej prawdziwej wiosny i nie mam pojęcia, co założyć. Idę z psem do lasu, więc stwierdziłam, że założę może moją jeansową kurtkę. Biorę słuchawki i no nie wiem, czy nie będzie mi za zimno. Co sądzicie? Ogólnie dawno nie nosiłam tej kurtki, wydaje mi się taka mało elegancka, a ja jakoś tak bardziej jednak wolę płaszcze i lepiej się czuję w płaszczach. Patrzcie, jak ogólnie to jest tragedia, jak chcę gdzieś jechać z psem. Nie wiem, czy go widzicie albo słyszycie, ale po prostu pies piszczy z, z ekscytacji, że jedzie do lasu. O, nagle zrobiło się cicho. Dzięki, Niko. Dzięki, dzięki. No co tam? Hmm. Co tam, Nikosiu? Gdzie jedziemy? Jedziemy do lasu? Jedziemy do lasu? Dzień dobry. Kto to? Kogo my tu mamy? Nikolina. Chodź, Niko, idziemy. Już to chyba kiedyś mówiłam, ale YouTube był zawsze moim marzeniem. Jest to taka przestrzeń, gdzie można się bardziej otworzyć, wypowiedzieć więcej. Pies tu przybiegł, czekajcie. Nikoś, przyszedłeś mnie pilnować? Aha. Siad, Niko. Uwaga. Może sobie usiądziemy, co? Las to w ogóle takie niesamowite miejsce. Jest tutaj cisza, spokój, nikt mnie nie słucha. Piękno natury. Kocham las i uwielbiam tu przebywać i to moja ulubiona forma spędzania soboty i gdy tylko jest ładnie, słonecznie, to już w ogóle. Zimą to wiecie, jest jakby mroźno, ale to też ma swój klimat.
Przestraszyłam się po prostu, że ktoś idzie, a tu... Niko, czekaj! O Jezu, się przestraszyłam, że ktoś idzie, a ty po prostu mnie straszysz, Nikoniu. Dobra, zobaczymy. Chodź, chodź, w tą stronę idziemy. Idziemy w tą stronę, bo widzę, że Niko nie może się doczekać. Punk. Plany na dziś, bo nie mówiłam. Bardzo w ogóle się cieszę z wolnych weekendów. Doceniam to na stażu, że naprawdę nie musimy pracować i na szóstym roku bywało różnie, bo jednak była uczelnia, była nauka i była praca, więc zazwyczaj gdy przychodził weekend, to ja jednak szłam albo do pracy w gastro najczęściej, albo do jakiejś innej. I właśnie ostatnio rozliczałam P I T i wychodzi, że miałam trzy umowy. Trzy umowy. Jedna umowę o pracę, jed-, dwa, dwie umowy zlecenia i jeszcze inne rzeczy, także miałam jakoś tak... Dużo robiłam w zeszłym roku, nawet nie doceniłam tego, ale tak było. Ale wracając do tych planów, dzisiaj plan był wyjść z Nikosiem, potem posprzątać auto, bo niestety jest taki syf, jak Niko podróżuje tym autem. Wiecie, co tam jest, tam jest sierść, tam jest jego ślina, tam jest wszystko. Więc mam nadzieję, że mi się dzisiaj uda, póki jest ładna pogoda, posprzątać to auto i pochillować. To jest plan na dzisiaj, stworzyć filmiki. Um, chciałam nagrać kilka TikToków, mam pomysły, ale dzisiaj też miałam jakiś taki zastój, po prostu nie wiedziałam, co mam powiedzieć. No totalnie, chciałam nagrać, bo dzisiaj jest Dzień Kobiet, więc chciałam nagrać jakieś życzenia i jakieś piękne słowa o podróżowaniu solo, żeby się nie bać, ale totalnie nie umiem tego ułożyć w słowa. Jeszcze to ułożę. Stwierdziłam, że pójdę do lasu, może to mnie jakoś natchnie. Plus, bo to miało być <laughs> w takim kontekście, że ogólnie lecę solo niedługo do Chin. Także zdradzam Wam. W tym roku będzie Azja, są też inne plany, ale no do Chin lecę za chwilę, za trzy tygodnie możliwe. Więc chcę się to podzielić też tymi przygotowaniami tutaj, na tym YouTubie. W ogóle chcę zacząć YouTube'a z tego powodu, bo chcę się podzielić tymi vlogami z Chin. Także zobaczymy, czy mi się to uda. Plan jest taki, żeby nagrywać tu raz w tygodniu. Mm. Czy to się uda? Nie wiem. Chciałabym, żeby było tutaj troszeczkę, troszeczkę też kontentu z pracy. Czekajcie, bo dochodzimy do skrzyżowania, muszę spojrzeć, czy tam nikogo nie ma. No więc tak, chciałam się podzielić bardziej może tym moim życiem jako lekarza stażysty, bo widzę, że na TikToku to jest coś, co um, interesuje dużą część społeczeństwa. A uważam, że prowadzimy naprawdę fajne życie. Czasem się czuję jak w Grey's Anatomy, zmieniamy te oddziały, jesteśmy i na chirurgii, i na ginekologii, i na internie, i jakby wiecie, jest wszystko, wszystko po kolei. Próbowałam już wiele wcześniej nakręcić um, vloga w ogóle z tych dni w szpitalu i tak dalej, ale niestety coś mi się nie podobało. Może wstawię tu parę, parę tych ujęć, które zdążyłam nagrać, żebyście mniej więcej mogli zobaczyć, jak to wygląda.
Dobra, zaraz lecę na raport, siódma czterdzieści pięć mamy, także mam dosłownie pięć minut. Ym, wczoraj był w ogóle ciekawy dzień. Wczoraj były dwa cięcia na pilne, cięcie cesarskie. Super. Dobra, wracam do Was. Wczoraj były dwa cięcia pilne, cesarskie, także ze względu na stan zagrożenia życia płodu. Później był też, było też jedno cięcie planowe, ale z małą masą urodzeniową noworodka, tysiąc siedemset, więc to też było ciekawe, zobaczyć takiego, wiecie, małego, malutkiego wcześniaka. No i był jeden poród i, i ogólnie chyba dużo się działo. Potem jak wychodziłam, też jeszcze się coś działo na pilne, więc położnictwo w ogóle dostarcza takich emocji, że wiecie. Dzisiaj jest piątek, mam nadzieję, że niewiele będzie się działo, bo no wczoraj było ciężko. I nie macie poczucia, że coś w tej kamerze się odbija? Nie wiem, czy to szyba. Szyba może? Dobra, ja wam powiem, co to jest. To jest, zobaczcie, spójrzcie na jedną z kamer. Czy to będzie widać? Tutaj. Szkło mi się złamało. O Boże, nie widać tego. Mam nadzieję, że pod spodem jest wszystko ok z kamerą. W końcu weekend. Ale się cieszę, to był stresujący tydzień. Jakiś taki jeden bardziej z bardziej stresujących. Um, podczas mojego stażu po prostu, nie wiem, trochę napięciowo jest. Jest trochę napięciowa atmosfera, ja ją wyczuwam. I może dlatego. Um, no myśl, i myślę też, że to był stresujący czas, dlatego że po prostu zaczęłam nowy oddział, nowi ludzie, nowi lekarze, wiecie, to takie zmiany oddziałów często też nie są dobre. A ostatni miesiąc spędziłam mm, na psychiatrii, więc no jak po miesiącu trzeba zmienić oddział, to też już jest takie, do, dopiero co się człowiek zaklimatyzował, a to już musi zmieniać oddziały, więc no pierwsze tygodnie bywają ciężkie i ten pierwszy ciężki tydzień jest za mną, więc się cieszę. Za niedługo lek, także trzeba się uczyć do leku, jest mi tak przykro, mam taką demotywację w sobie. Tak bardzo nie chcę się uczyć w ogóle do tego, no ale co. Piątek, więc czas na naukę. Lecę do domu <laughs> w końcu. Ale ciężkie jest nagrywanie w szpitalu. Udało mi się nagrać parę krótszych filmików, bardziej TikTokowych. Czy ja w ogóle mogę używać słowa TikTok na YouTubie? Czy YouTube mnie za to nie zbanuje? Nie wiem, nigdy nie tworzyłam treści YouTube'owych. Patrzcie, gdzie ten poszedł. Gdzie ty idziesz, Niko? Mam powiedzieć, że w ogóle z lasu naprawdę się dobrze rozmawia. Można odetchnąć.
Nie, zostaw. No, świetnie. Ej, chodź, chodź tu. Czekaj ładnie. Daj łapkę. Brawo. Czekaj, ej. Ale to ustawiłam. Będzie feralne. No trudno. No, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Uciekaj! Okej, czas na sprzątanie auta. Jest już trochę późno, jest piętnasta, ale działo się jakoś super dużo dzisiaj, więc dopiero teraz za to się zabieram. I w takich momentach, kurczę, chciałabym, żeby tata mi pomógł, ale niestety jestem zdana sama na siebie. Zadanie pierwsze, znaleźć lakier, nie lakier, szampon. Jest. Szczoteczki. Boże, całe szczęście, że to wszystko jest, ale patrzcie, jak to wygląda. Dzień dobry. Dobra, coś tam wynalazłam, ale to jeszcze jest z czasów, jak e, tata to kupował, więc no trochę już to ma. Psi asortyment. Strasznie brudny. Dzień dobry. Bardzo chciałabym, żeby ktoś takie rzeczy robił za mnie. Ja wam powiem jedną rzecz. Bardziej kobiecego dnia kobiet niż dzisiaj to ja nie miałam. Serio. Jak widzicie, to już jest umyte, to zostało. I to jest ostatnia część tego auta i już mam absolutnie dosyć. Nawet to nie jest umyte, nie wiem, jakoś super dokładnie, ale trudno. Już mam dość. Doceniajcie swoich chłopaków. Ogólnie fajnie się to robi samemu. Dzień dobry.
Nie wolno. Nie wolno, nie, przejdź na tego. Dobra, już, koniec. Nie wolno. Jeny, dopiero skończyłam. Ja Wam powiem, że mnie to tak zmęczyło, bo ogólnie nie wiem, czy to wybrzmiało tam, albo czy było słychać, ale słuchajcie, doceniajcie swoich chłopaków, że chłopaków, ojców, braci, kogokolwiek za to, że myją Wam samochody, bo to jest ciężkie, strasznie ciężkie. No ja mam dosyć. No ale może dla mnie to też było takie super ciężkie, bo w sumie robiłam to pierwszy raz. Um, teraz też mam jakby swój samochód od jakiegoś czasu, który był też po moim bracie. No nieważne, także faktycznie nie miałam do tej pory tak, że się zajmowałam tym samochodem, a teraz muszę się zajmować, więc dużo rzeczy się uczę, dużo przygód w ogóle miałam z tym samochodem już na starcie, już miałam przygodę i z lawetą i nauczyłam się podłączyć prostownik i w ogóle, w ogóle to jest Dzień Kobiet, a ja go spędzam właśnie tak. No nieważne. Chyba na tym zakończymy ten vlog, ponieważ już nie mam siły. Mm, jeszcze dzisiaj muszę upiec sernik. Jest jakoś po siedemnastej, więc myślę, że na wieczór to zrobię, ale miała być luźna sobota, a jakoś tak się zmęczyłam. Ale w ogóle wcześniej nagrałam jeszcze też trzy czy cztery filmiki na TikToka, więc jestem dumna, bo miałam ostatnio taki zastój i nie mogłam się zebrać, a teraz i dziś kręcę filmik na YouTube'a i nagrywam na TikToka, więc czeka mnie dużo montażu wkrótce, co w sumie chyba jest gorsze, bo o ile em, nagrywać lubię, o tyle montowanie tego jest ciężkie. Tak więc co? Chyba żegnamy się. Dziękuję Wam, jeśli dotrwaliście do końca, jeśli obejrzeliście ten filmik. Taka była moja sobota. Ym, pierwsza sobota marca chyba. Chyba tak. Dzień Kobiet. Tyn, tyrę. A, w ogóle dostałam od mojego brata kwiaty i czekoladkę, więc może sobie teraz zjem troszeczkę czekolady. I uciekam. Miłego weekendu Wam życzę i do zobaczenia w kolejnym. Pa!